Witaj, nazywam się Katarzyna Bilska. Dziękuję, że jesteś tutaj, na moim kanale Medytacja i Motywacja. Zapraszam Cię do wspólnego rozpoczęcia dnia z dobrą energią, wewnętrzną siłą i spokojem. Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i pozwól sobie na kilka chwil tylko dla siebie. Zaczynamy poranną medytację. Moja wartość jest stała. Celem dzisiejszej medytacji jest budowania poczucia własnej wartości i gotowości na wyzwania. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Przenieś uwagę do swojego wnętrza. Weź głęboki wdech. Poczuj, że żyjesz, że dziś jest nowy dzień. Z każdym oddechem powracaj do siebie, do miejsca, w którym niczego nie musisz udowadniać. Tu i teraz jesteś wystarczająca. Połóż dłonie na sercu. Zamknij oczy i oddychaj spokojnie. Wdech, uznaję swoją wartość. Wydech, odpuszczam krytykę. Poczuj, jak z każdym oddechem wypełnia cię spokój i uznanie dla samej siebie. Powtórz trzy razy, powoli, z czułością. Wdech, uznaję swoją wartość. Wydech, odpuszczam krytykę. Wdech, uznaję swoją wartość. Wydech, odpuszczam krytykę. Wdech, uznaję swoją wartość. Wydech, odpuszczam krytykę.
Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem, ale tym razem widzisz nie tylko odbicie, lecz swoją prawdziwą esencję, pełną mocy, wrażliwości, siły. Patrzysz sobie w oczy z miłością. Wiesz, że Twoja wartość nie zależy od tego, co robisz, jak wyglądasz, co osiągasz. Twoja wartość po prostu jest. Jest w Twoim oddechu, w sercu, intencji. Powtarzaj w rytmie oddechu z uważnością. Zasługuję na wszystko, co dobre i piękne. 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 Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Z każdym dniem coraz bardziej wierzę w siebie i swoje możliwości. Zatrzymuj się na tych słowach. Niech przenikną cię od środka. Weź ostatni głęboki wdech i z wydechem uśmiechnij się do siebie. Poczuj, że jesteś w swojej mocy. Zacznij ten dzień z poczuciem własnej wartości, stabilnej, niezależnej, twojej. Idź przez ten dzień ze spokojem, bo jesteś. I to wystarczy. Dziękuję.